Cześć, witajcie moi drodzy, zabieram Was na zakupy ze mną i z tego miejsca poproszę Was jak zwykle o subskrypcję, ponieważ wiecie, <laughs> bardzo dużo osób ogląda mój kanał, a nadal nie subskrybuje. Nie będę tu podawać statystyk, ale są miażdżące dla tych, co oglądają, a nie subskrybują, więc jeżeli oglądacie, włączcie teraz subskrypcję ze dzwoneczkiem. Zapraszam Was na mój Instagram, link macie pod filmem i zostawcie jak zwykle jakiś komentarz, będzie mi miło. No i słuchajcie, mamy tutaj za czterdzieści złotych no taką, słuchajcie, lampkę. Ona jest na baterię, a wygląda jak świecznik, bardzo fajne. I słuchajcie, chcę wam powiedzieć, bo jeszcze padały takie komentarze odnośnie, że powinnam reklamować, cały czas się śmiać i, i mówić wam, jaki to towar. Dostałam też od niektórych osób takie e, komentarze. Wiecie co, to nie jest kanał, gdzie wciska się komuś kit. I ja wam teraz będę mówić, wszystko kupcie, wydajcie swoją kasę ciężko zarobioną. I pięćdziesiąt złotych taki wazon. I to nieważne, że macie takich wazonów dziesięć, ja wam mówię, kupujcie ten wazon. Nie. To są zakupy na żywo ze mną. Pepco mi nie płaci za reklamę, e, za darmo tu umarło. E, poza tym ja nie będę wam wciskać kitu, naciągać was na kasę. Te filmy są przede wszystkim, mają być dla przyjemności, żebyście dziewczyny miały coś do kawy. Poza tym wiem, że niektóre z was e, fajne pudełko za dziesięć złotych ma daleko do sklepu i takie komentarze mi ciśnienie podnoszą, bo to nie są tyle zakupy. Mi to się źle kojarzy. No powiem wam, super tacka, bez niej wasze życie nie ma sensu, kupujcie. Albo się coś zmieni na lepsze, albo nie wiem, nie macie tej tacki, to po prostu dwadzieścia pięć złotych. To no nic nie ma sensu, musicie kupić tą tackę, ja wam mówię. No ludzie, to nie ten kanał. Są takie kanały, dla których wszystko jest piękne i wszystko musicie wymieć. Ja uważam, towar jest fajny, ale mówię wam, oszczędzajcie, nie kupujcie. Jak nie trzeba, no. Po co wam kolejna doniczka setna? Wydane pieniądze. No ciśnienie mi się po, po, podniosło. <laughs> dwanaście złotych. Bo ja nie lubię takiego naciągania ludzi, wiecie. Wmawiania im kitu, musisz to mieć, wydaj swoją kasę. dziesięć złotych taki lampion. Mimo że ktoś nie ma kasy nieraz, albo nie musi mieć i takie wmawianie, wiecie, to tak jak, jak nieraz są te takie, co zapraszają na jakieś spotkania i ludzie wychodzą z drugimi rzeczami niepotrzebnymi. No nie. No. pięćdziesiąt złotych, ale to chyba nie wiem, tylko powiem wam, ciśnienie mi się podnosi. Jak ktoś mi mówi, o reklamuj, reklamuj. Nie będę reklamować. Tu masz przegląd ze mną, chcesz na inny kanał, niech ci wmówi, że na przykład o, masz tackę za dwadzieścia pięć złotych i musisz ją kupić, bo to jest najpiękniejsza tacka na świecie i twoje życie jest nic nie warte, jak masz tej tacki. No i ją kup, jak chcesz. No widzicie, jak się zdenerwowałam? Więc słuchajcie dziewczyny, mój kanał jest dla ludzi Którzy nie chcą być robieni w konia i w bambuko. Poza tym ja znam moje dziewczyny już, moje kochane widzki. Poza tym, słuchajcie, ja szanuję moich widzów i nie chcę naciągać moich widzów, bo nie tędy droga, słuchajcie, nie tędy droga do sukcesu, żeby kogoś naciągać na kasę i wmawiać potrzeby nieistniejące. Lampa, mimo że, no wiecie, no są takie kanały, ale czterdzieści, które wam mówią wszystko i wszystko wam powiem, że są świetne i tego, no lampka jest ładna, ale słuchajcie, jak nie macie takiej lampki, przeżyjecie. E, naprawdę nie powiem wam kupcie, lećcie i kupcie ją. No. Nie lubię naciągania, słuchajcie, ludzi. Tym bardziej, że czasy, inflacja jest, e, drożeje wszystko, jedzenie jest drogie, e, różnie w życiu bywa. E, nie lubię naciągania ludzi, słuchajcie. No, denerwują mnie takie komentarze, wam powiem. E, e, telezakupy. No nie, to nie są telezakupy. siedemnaście. E, to jest przegląd ze mną dla rozrywki, dla osób, które mają daleko, dla osób, jak na przykład ktoś jest chory, nie może iść do sklepu i sobie zobaczy, co jest, trzydzieści złotych. Miło spędzi czas. Dla kogoś, kto jest w pracy zestresowany, bo go ludzie denerwują w pracy na przykład i patrzy odsapnąć. No, po to kręcę te filmy, słuchajcie. I może ktoś coś poszukuje, na przykład takiej lampki, to ją zobaczy i wie, że może kupić, ale nie powiem kupuj tą lampkę, bo po prostu nie wiem, trzydzieści złotych. E, bo musisz ją mieć. Nie, nie musisz. Och, powiem wam, zdenerwowałam się. Denerwuje mnie takie coś, takie podejście i że ludzie sami chcą, słuchajcie, być naciągani, bo ktoś mi mówi, no reklamuj, telezakupy. Ludzie chcą być sami naciągani, słuchajcie, o to proszę. dwanaście złotych takie dziadostwo małe. O, zamknięte, jak potrzebujecie, a tu po siedem. No ja w ogóle, wiecie, ja bym nie pisała do kogoś, weź wciskaj mi kit i reklamuj, że wszystko jest super. I zachwalaj wszystko, że super. Nie, nie pisałabym nikomu takiego komentarza. Bo ja bym chciała obiektywnie, żeby ktoś mi przedstawił towar. czterdzieści i ja i nie wciskał mi kitu, że muszę mieć tą lampkę. Tylko powiedział, jest lampka, jak jest czterdzieści złotych. Ja nie potrzebuję, nie kupuję. Och, powiem wam, na szczęście mam takie fajne widzki, kochane. Słuchajcie, nie wiedziałam, że was będzie tyle i takie wspaniałe dziewczyny. trzydzieści pięć. Nie wiem, słuchajcie, kiedyś może jak mój kanał <laughs> rośnie, może być jakieś spotkanie, słuchajcie, na kawie, dwadzieścia pięć złotych gdzieś w Polsce. Bo aż miło spotkać takie cudowne dziewczyny, wam powiem. No nie wiedziałam, że tyle wspaniałych kobiet mi się przytrafi tutaj.
I taki kwiatek, słuchajcie, trzydzieści złotych. Tam u góry taka lampka za siedemnaście. Wiecie co, nie przypuszczałam, że tyle wspaniałych kobiet spotkam, bo gdybym wiedziała, słuchajcie, że w internecie spotkam tyle wspaniałych kobiet, ja bym już dawno ten kanał założyła, bo oglądałam kanały innych osób, a sama nie zakładałam i bym to zrobiła już dawno. To, by, to słuchajcie, jest największa motywacja, mając takich wspaniałych widzów, wam powiem. Nie ma nic wspanialszego yy, niż wy, powiem wam, z tego YouTube'a. Wy dziewczyny, to po prostu powiem wam, no jesteście tak wspaniałe, że powiem wam yy, dwadzieścia pięć. <laughs> Nie szkodzi. Że powiem wam, że no jesteście najwspanialszym tutaj osobami na YouTubie dla mnie. trzydzieści pięć złotych i kurczę, powiem wam, najfajniejszą nagrodą dla mnie. sześćdziesiąt. Nieraz przywracacie mi też wiary w kobiety, bo no, w pracy mam osobę jedną niefajną, która sieje ferment. Wam powiem, jedna osoba, a ile może zła i fermentu mm, posiać i no tam twierdzimy, że jakby tej osoby nie było, to by było super. Niestety ta osoba jest i sieje ferment. I jedna taka osoba może zepsuć całą atmosferę, słuchajcie, w pracy swoim dziwnym zachowaniem. Ale już nie warto o tym, słuchajcie, mówić. trzydzieści złotych takie zegary. O. No i ja na siłę wam nie będę nic wciskać, żadnego kitu. I życzę wam z tego miejsca cudnego, wspaniałego dnia. Ściskam mocno moje kochane widzki. Po prostu no nie mogę się nacieszyć, że was mam. <laughs> I do zobaczenia. Cześć.